Chodź tu, chodź tu. Chodź za mną.
Dobra, idę, idę.
Nie? I, no, o, a tu.
No, kurde.
I, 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 no, i, i, i kto ma angielski, nie, to umie to przeczytać.
A.
Umiesz angielski? Umiesz angielski.
Zaczekaj, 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 zaczekaj. Yy, ty chuju jebani.
Ej!
Ej! A.
No ej! To do mnie?
Dobra, już nie...
Dobra, to, to koniec. Dobra, no my jesteśmy, ja mam czapkę, on nie.
No, hej, cześć wam wszystkim.
Cicho, zetnę cię. No nie.
Ha, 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 ha.
Dobra. Chodź do jaskini, bo u mnie, w kop u mnie kopalnia się tą jaskinią łączy wtedy.
Zaczekaj, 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 stój, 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 stój. Dobra?
Stój.
Ja będę musiał...
Idziemy?
Zaczekaj chwilę. I ktoś mi zniszczył bunkier. Z Noki. Zaczekaj, ja schowam sobie te debilne rzeczy. Nie, nie.
Ciop, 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 ciop. Patrz, jak ja ciopam, jak ja idę.
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Idę, idę. F jeden.
Ale to fajnie. Ej, wiesz, jak to zarąbiście wygląda, jak ja idę na ten? Na F pięć? I tak z łukiem?
Nie, nie. Nie, nie, nie strzelę, nie strzelę. Dobra, idziemy do, idziemy do, idziemy walczyć.
Bum, ciap. Dobra, chodź, chodź moją kopalnią.
Gocik.
Ej, gdzie moja? Moja strzała.
Hej.
O, jest. Dobra, chodź.
Idę, idę tak z F pięć i S F jeden.
Chodź ze, za mną, bo ty nie wiesz, gdzie jest moja kopalnia. Jest prawie niewidoczna.
Ej, ładny magazyn, wiesz.
Co?
Ej, screenshota przypadkowo walnąłem.
Hi, hi, hi.
Ej, kurde, czekaj, muszę zamknąć.
Co musisz? A.
Nic, już nie da. No, idziemy do twojej ciup.
A tu mam, tu mam bungiel niewykopany, bo mi się nie chciało kopać.
Dubi, dubi, duba, dubi, dubi, duba, pa.
Idziemy. Ej! Tu, tu.
Aha. Bom, bom, bom.
Wiesz, że chyba potworów nie mam jednak włączone, bo ja przypadkowo chyba włączyłem, wiesz? Jakoś, nie wiem.
Zaczekaj chwilę. Ej.
Co?
Stój tam, stój tam, stój. Tam czekaj na mnie, dobra?
Tam... Czemu? Gdzie ty idziesz?
Czekaj tam, czekaj tam.
Gdzie ty idziesz?
Za chwilę ci powiem. Y
A, i tu jest tak, tu jest, patrz, tu jest taka źródło lawy, a tu mam ta lawa.
no i będziemy tam mieć obsydiano, coś podobno. Ej, a ty masz wiadro? A nie, bo mi...
Diament! Diament! Diament!
Ja?
Już na początek nie ma diamenta, ha, się naszukałem.
Ale ja mam świeczki.
Ja mam trzydzieści dwa świeczek.
A mi się coś pomyliło, przypadkowo. Wiesz co?
Co? Poszedłeś po świeczki, a miałem świeczki.
Yy, nie. Poszedłem po świeczki, bo się pomyliło, bo się pomyliłem i zamiast, zamiast y, piór y, do skrzyni, y, do skrzyni włożyć, to włożyłem ten tu. Świeczeki.
Nie rozumiem. <laughs> Szybko.
Haha, jestem skautem.
A widzisz, u mnie nie haczysz jak biegniesz, a u siebie w kopalni haczysz jak biegniesz. Nie w tą stronę, bo tam gówno jest. Tu masz już lawę, widzisz?
Czekaj, idę.
Tu jest dużo lawy, a dużo lawy, no to więcej surowców, nie?
Woda. Lawa, lawa, ta, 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 ta.
Wiesz, jak ty, tu jest bardzo wielkie, wielkie, wielkie. To wszystko bardzo wielkie.
A, odejdź, odejdź, odejdź.
Ja nawet, nawet jak tak jest, to ja zawsze się boję, że wpadnę w lawę.
Max Payne. <laughs> Ja się boję.
O, tutaj też się bardzo boję. No, no też tak.
Pamiętasz, kiedy...
Ej, tam, tam jest, tam jest niżej, tam powinny być diamenty, chodź. Czekaj, to jest piętro trzydzieste drugie.
Czekaj, a.
Kurde.
O.
A to na dole to będzie trochę... Nie wiem. Masz coś, żeby się podsadzić? Ja mam sześćdziesiąt cztery tego. Dirta.
A ja mam jednego dilta.
Dobra.
A.
Czekaj, muszę za coś... Dobra, stajki wywalę.
Dlaczego? Te aki.
No ale wywaliłem do... na ten. O, tu jest lapis lazuli. O, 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 tak.
Ja lubię lapis laszuli. Bum, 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 żody.
Mój...
O Boże.
Tam masz żelazo. Tam masz żelazo.
Gdzie jest żelazano? Nie, ja idę, idę tu do góry. <gasps> Złoto!
Kopaj. I się dzielimy, nie?
Ha!
O, jest opuszczona kopalnia. Tam mówiłem ci o tym.
Czekaj.
Opuszczona kopalnia.
Zdobyłem.
A, ale wiesz, się dzielimy, nie? Ale za to, że to jest... Ja, że ja to odkryłem, to jak będę... Jak będzie więcej złota, to dostajesz trochę o jedno więcej złota. Jak będzie, będzie diament więcej, no to ja dostaję więcej diamentów, bo ja znalazłem tu jaskinię. I w ogóle. Ej, tory, tory musimy wziąć ze sobą, nie?
Ej, nie, woda, woda, głupia woda.
Bierzemy tory, bierzemy tory.
Spawner!
Bierzemy tory, nie?
Jo.
W sumie mogliśmy wziąć trochę desek. A nie, tutaj mamy deski na ten, na craftinga, nie?
Mm.
Że jakby nam zabrakło tego.
No to będziemy tak rączką bić, tak bum, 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 bum. Ej, tam, ej, tam jest spawner.
A tu gdzieś były skrzynie.
Ej, niszczymy spawner.
Chodź ze mną.
Ej, tam jest spawner. Niszczymy go.
No ale mówię, że nie mam potworu. Wiesz co, wykopię złoto.
Aha. Gdzie ty jesteś?
Masz małe lagi chyba, nie? Bo ja mam.
Ja nie. <laughs> Nie no, że może mam takie...
Muszę się widzom pochwalić. Muszę, muszę się widzom pochwalić, że to jest mój serwer, nie? I sobie dałem opa, ale nie wiem czemu nie mam opa.
Mm.
I on ma opa, a ja mam opa, chociaż to mój serwer jest.
Bo, na, bo nasz kumpel Mordolor wszedł ci na pewno na konto.
Fuck! Ja tutaj spadł już prawie.
Jestem taki dobry.
No, prawie by tutaj spadłeś, o nie.
Ty idź, ty idź, to ja idę tu. Czekaj, które piętro? dwudzieste siódme. Ech. Spawner zombie. Y, ten, ten, nie spawner, tylko Dungeon zombie.
Pajaków.
Dungeon.
O, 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 ej, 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 złoto, złoto, złoto.
Złota?
No, złotko.
Ja liczyłem na diamenty.
Aha, dycha. Zgubiłem, zgubiłem dychajamenty. Szukaj.
Diamenty.
No, dych, on napisał dychajamenty.
Nie, diamenty.
Słyszałem dychajamenty. Ja widziałem dychajamenty.
Dobra. Dobra, ale było inaczej. Teraz jesteśmy...
Dobra, wiesz co? Redstone.
Dobra. Ten filmik i tak pewnie będzie... Jak my będziemy chodzić tutaj długo trochę, nie?
A ja mam, a ja znalazłem redstone.
Bo tamten filmik trwał nie godzinę.
Uhuhuhu. Ha, what the...
A ja kombie mi trwał trzydzieści minut, to jest trochę oszukane.
No. O, lawa.
Dobra.
Lawa!
A jak będzie jeden diament, to co z nim zrobimy?
To się podzielimy na pół.
Musimy o...
Nie!
Nie wiem, czy nam się chce... A ja nie wiem, czy on...
Mm.
Co? Się?
Nie, prawie, prawie, prawie. Ale moja mądrość
Cię,
plus inteligencja takich mega super ssaków jak my równa się ja.
cię. O tu po... O kurde, ja już tutaj chciałem wejść. <laughs> Ale tak prosto, tak ten, tak. Iść, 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 iść.
Tak, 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 tak. Tak jak, tak jak mi dzisiaj koleżanka y, opowiadała, kiedy w podchody się bawiliśmy, to że y, jej koleżanka biegła i wpadła w pokrzywy.
Nie tak.
I ona tak co chwilę mówiła, i ona szła, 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 szła.
Nie.
To.
I się, i się wyszła.
Nie, że ona szła, szła, no i dalej szła, a nie, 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 i potem tak nie, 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 nie.
Idź, że panie, panie Stevie.
Pan, nie! Lapis lazuli i redstone. I węgiel. O, o, węgiel, tak.
Ja jestem prawie, że nad, pod tobą. A tu jest ładny spływ, wiesz, panie?
A!
Ja mam...
Lawa!
Co, to się?
Nie.
Wiesz, bo jak ktoś umarnie, nie?
Lawa!
Jak ktoś...
Diament!
Diament?
No.
Czekaj, idę do ciebie. <laughs> Ale wiesz, kto dostaje...
No.
Wiesz, kto dostaje diament, jak będzie jeden.
Ja.
Nie ja.
Ej!
A ja możliwe jestem nad tobą, panie. Czekaj, czekaj, czekaj. Na dół, na dół, na dół.
Ej, o, ty jesteś nade mną.
Ej, już teraz jestem koło... O, jestem. <laughs> Cześć.
<laughs> Cześć. Ej, pa zaczekaj, pamiętasz ten y, moby bar?
No, patrz, zrobiłem ci miejsce. Ej, czemu ty tu postawiłeś kobla?
No, bo mi kobel kobeluje. Ej! Co mnie bije? What the... Co mnie bije?
Okej. Ej, gdzie masz ten diament?
No nie mam go.
Ale gdzie on jest?
M masz... Ej! Co mnie bije? Ej, co mnie bije?
Masz jedzonko?
Masz, mam, miałem dwa jedzonka, ale teraz zacząłem jeść. Może coś się lepszego stanie. Ale mi tu.
Nie! Ja już myślałem, że spływam... Jakie lagi, byś to widział.
Troll your friend.
Raz... Raz spływam do lawy, raz nie, coś tam.
Troll your friend. Aha.
Ej, gdzie masz tego diamenta?
Ja nie miałem... Ja, dla jaj to powiedziałem. Chyba nie jesteśmy...
Ej, ale czemu... Mogłeś to, mogłeś to <laughs> znaleźć. Nie, bo to tak dziwnie. Taka lawa jest dziwna. Ty sobie żartowałeś, tak?
Aha. O, widzę cię.
Byłem w takim,
Widzę, widzę.
byłem w takim jednym rozgałęzieniu, nie? Co było aż tak gdzieś cztery diamenty.
Zakładam, że w tym rozgałęzieniu były gałęzie. Był tam gałązka. Z całą rodziną. Ło Boziu, ale zielazia.
O.
Ło Boziu.
O. A ty kopiesz żelazo?
Nie. Później będę kopał. <gasps> Złotko.
He.
Złotko i redstone.
Złoto.
Redstone, redstone, czas już kopać.
I obsy... I obsydian.
Ej, wiesz co? Ej, teraz...
Okej.
Ej, znalazłem coś droższego od diam diamenta. Nie chodzi mi o szmaragdy.
Ale diament, szmaragd nie jest droższy niż diament. Co znalazłeś, no?
Stone'a.
A to był miał, miał być żart.
Nie.
Niby cenne.
<laughs>
Że niby cenne, a nie cenne. Hehe. To się uśmiałem.
Ej.
Nie, nie. Ile żelaza muszę...
A, tu na pewno będzie diamenty.
Wiesz co?
Co?
Jak mi się nie będzie chciało, to mnie przeteleportujesz do siebie, nie?
Jo. To cię typnę.
My się chyba nie spotkamy, bo ja poszedłem o wiele, wiele, o wiele, wiele, o wiele...
Nie ode mnie.
Ej, to jest chyba ten... Ej, ja tu chyba byłem kiedyś, ale ten, ten.
Ej, a, ej, a ja nie. Ej, a mi się już żelazny cilciow kończy.
Urzekła mnie twoja historia. Ha, ha, ha.
Ej, ale na serio.
Nie, to są takie lagi, że Dirta jego nie ma nieraz. Ja teraz padł do
A moja, moja koleżanka z klasy... Nie, nie, nie. Nie wiesz jaka, nie? Ta koleżanka, nie?
Ej, mogę robić zdjęcie? Bo mnie strasznie... Okej, okej. Gdzie można na teraz?
Bum, purum, purum, purum.
trzy, dwa, jeden, zero.
No, była mała ścinka.
Ojej. Ojej, siemanszko.
Rzeź
Jest to... Ty nie... Albo nie, bo po drugiej stronie mogą być diamenty, wiesz? Ja chyba tam pójdę. Tylko muszę trochę wtedy
A,
cobblestone'a wykopać. Nie. Wiesz, ja wolę...
a ja się boję.
Ja wolę...
Ja się boję.
Ja wolę... Ja wolę cobblestone'a. Bo... Ja wolę cobblestone'a niż węgiel, wiesz czemu?
Czemu?
<gasps> Czerwono mi. Dobra, czekaj. Jedenaste piętro, tu będą... Nie! Jeny, ale lak. Bym wpadł do... Diament! Diament!
Jo?
Diament! Jeden diament. E, jeden diament. Ale diament, diament.
Ej, i twój diament.
Tak mi kuszku.
Ej, ale twój diament.
Co?
Nie, to będzie twój diament. Ja nie będę nagrywał, kiedy to będzie twój diament.
Widzisz dobrze, że powiedziałem, że nie masz mnie typy.
No, do, ale dasz mi tego diamenta, jak cię typy. No to nie, to znaczy nie typy.
No ej.
A, i co lawo, co lawo? Chciałaś, chciała, chciałaś mnie uto obo.
No dobra. Tego diamenta, jak będę dwa.
A jeśli, a jeśli będzie siedem, to ty weźmiesz cztery. O nie, ja już nie mam świeczułek.
Jeśli, jeden, jeśli będzie jeden, to też ci nie dam.
A ja mam mało świeczułek.
Ja mam trzydzieści jeden świeczek.
Ja zawsze biorę jasność na jaskrawą, wtedy mi się lepiej patrzy.
Tylko... No. Zawsze mam na
No i Harry góry.
Ej, ile masz złota? Bo ja to dwanaście, mam tylko dwanaście.
Ja mam trzynaście.
trzynaście?
No, ja mam trzynaście.
To mówiłem, że ty bierzesz... O, mam trzynaście. <laughs> Widzę cię, patrz, widzę twój nick.
A ile masz żelaza? Co?
<laughs> trzynaście mam żelaza.
Co? <laughs> Ja pięć.
Ej, idę do ciebie, idę do ciebie. Się spotkaliśmy. Spotkamy się, czekaj, idę do ciebie, idę do ciebie.
Ej, ja spoko, ja kopię tu żelazo.
Widzisz mój nick?
To, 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 to.
Ej, ty jesteś tutaj, widzisz mnie? Patrz, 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 jestem.
Ej, widzę, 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 widzę.
Ja tam szukam diamentów, wiesz?
Ej, a tamten diament to prawda?
Czekaj, czekaj chwilę. Patrz na mnie, no nie wiem.
Diament!
Patrz, nie wiem, czy to prawda.
Jakie cheaty, jakie cheaty, cheat.
Widzisz? Cheat.
No.
Cheater.
Skipsy.
No, też mam, też mam ci, czekaj, mam chipsa, sobie pochrupiemy.
O, o. Ja mam, mama, mama.
Ale teraz masz, ale teraz, teraz,
Ej, mi laguje, mi laguje, mi laguje.
teraz masz chęci, żeby zjeść, nie?
Na trzy będzie cię, cię.
Powiesz kiedy?
Raz. Dwa.
Trzy.
No, no, no. Nie.
Się chyba, wyrazi, się chyba wyraziłem jasno, nie?
Że co?
Że jaki ładny widok.
No to spoko. Uuu, Bozie.
Ej, to ty szedłeś z której strony?
Nie wiem.
Z której z strony?
Ale mi laguje.
Bo ja tutaj widzę świeczkę.
Ej, ale mi laguje.
Przykro mi.
Ej.
Czemu? Ja taki nie jestem jak ty. Nie będę.
Ej, a my te... Ej, a my teraz nagrywamy, nie?
Co?
My teraz nagrywamy, nie?
No.
Ha.
No.
<laughs> Nie, ja nagrywałem.
Ja to nagrywam.
<laughs> Ale mi laguje.
Nie będę. Nie! Spadałem dwa razy.
Ej, kończymy odcinek, bo mi laguje.
Dobra, to wiecie, co macie robić. Chyba dać suba i chyba dać like, ale nie wiem. To pod zgodą tylko, tylko pod zgodą von Myszatego, bo ja nie wiem, czy on pozwoli.
No, dajcie.
Jak pozwoli?
Dajcie ciuba, dajcie lajka.
Pozwoli. Czyli pozwolił, czyli nie tam. Coś mi odbija.
Dobra, to cześć i hejo wam wszystkim. Ja już kończę rypa.
Dobra. A